Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forza Horizon pięć z nowej playlisty festiwalowej. Jest już na kanale z zadania fotograficznego, teraz zajmiemy się zadaniem poszukiwanie skarbów. Eee, jakbyście mieli problem z jakimś zadaniem, piszcie w komentarzach, ewentualnie zapraszam na Discorda, tam zawsze też wam ktoś pomoże. Eee, ewentualnie ja ogram na przykład z tego film, jeżeli będzie naprawdę coś trudnego, albo odpiszę w komentarzu. Pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o subiku. Zapraszam na Discorda, link w opisie. I zapraszam też do opcji wspierającego. Dobra, zaczynamy. Przed chwilą tutaj skończyłem zadanie fotograficzne, więc jeżeli chcesz wiedzieć co i jak, gdzie, to zapraszam do mojego poprzedniego filmu, a teraz wchodzimy w playlistę. E, przypominam, za dwadzieścia punkcików Citroen do zgarnięcia. Nowe auto w grze. No i tutaj mamy poszukiwanie skarbów, zawieszenie nie do wiary, podpowiedź skarbu, niezwykły pokaz prędkości nad czubkami drzew, uważaj na moście i rozglądaj się za skarbem. Mamy sto tysięcy do zgarnięcia e, za to zadanie. No i teraz co trzeba zrobić i jakim autem? Wchodzimy sobie w samochody i wybieramy auto, jakie chcemy, ale żeby było odpowiednio szybkie, e, bo musimy zaliczyć fotoradar. Ja oczywiście wezmę na potrzeby filmu to samo auto, które jest tam w miniaturze. To był T V R Sagaris, dwa tysiące piąty rok. Mam na nim tuning do S jeden dziewięćset, szybkość mam siedem sześć. No mam nadzieję, że wystarczy, żeby zaliczyć to zadanie, wsiąść do samochodu. Jak nie, no to najwyżej pyknę czymś innym. Na szybko. Proszę bardzo, jaka fura. Jak ładnie tutaj w słoneczku się mieni. No i teraz tak. Co trzeba zrobić? A trzeba zrobić, zresztą patrzcie na miniaturkę jeszcze raz, bo na miniaturce jest też dużo podpowiedzi. Mamy ten most, linki tam widać i uważaj na moście, rozglądaj się za skarbem. Więc chodzi o to tak, żeby uważać na moście, bo trzeba, bo strzelą nam zdjęcie z fotoradaru, czyli trzeba zaliczyć ten fotoradar <clears throat> na dwie gwiazdki. Nie trzeba na trzy, wystarczy na dwie gwiazdki, a może nawet i na jedną, nie wiem. Weźmiemy sobie rozpęd z tego miejsca, ciśniemy sobie do fotoradaru, a gdzie się znajduje skarb, to wam zaraz pokażę, jeżeli nam tylko zaliczy. Także lecimy, nabieramy prędkości. Widzę, że tam się mnożą drivatary. Oczywiście,
Turn around when it is safe to do so.
bo by było za łatwo.
Wyzwanie skarbów ukończone. Ej, czyli, czyli nie trzeba zaliczać fotoradaru. Wystarczy tutaj się tylko napędzić po tym moście, przejechać.
You have arrived at your destination.
No dobra, czyli was wprowadziłem w błąd, przepraszam. Moja wina. <laughs> Ale tak czy siak, po prostu trzeba się napędzić na tym moście. A jak nie będzie chciało wam zaliczyć, to spróbujcie właśnie wtedy z tym fotoradarem. Przypominam, każdym autem. Nie ma tutaj określonego auta. Wyskoczyła nam informacja o skarbie, ale nie, nie kliknąłem, bo rozmawiałem. Więc teraz tutaj możemy sprawdzić poszukiwanie skarbów. Zmieniła się miniaturka. Widzimy, że ten skarb jest pod jakimś garażem. Jak sobie klikniemy, to zobaczymy, w którym miejscu się to znajduje. To się znajduje na lewym końcu autostrady, przy tym dużym rondzie. Z rondo tak zwane D K-a, czyli Drift King. Ja się na nim uczyłem jeździć i się właśnie przyjęło, że to jest rondo D K-a, bo ja zawsze mówiłem w filmach, że D K, D K, kurde, że... <laughs> Dobra, nieważne, dobra, dobra, uspokój się. No i dobra, respimy się tutaj i już was tu prowadzę, gdzie są te garaże. O, patrzcie, jeszcze raz wyskoczyła ta podpowiedź. Także tutaj zawracamy, jedziemy sobie tą drogą wzdłuż tej przerywanej dróżki. Ogólnie możemy walnąć tu oczywiście na skróty, ale zaraz sprawdzimy, gdzie jest skarb dokładnie, nie? Czyli wjedziemy od początku tej dróżki takiej osiedlowej, można powiedzieć. Ona tutaj prowadzi na to osiedle domków. Wzdłuż wybrzeża. No i dobra, no teraz szukamy, pod którym garażem ona się znajduje, ten skarb. Tutaj są pozamykane wszystko, bramy. I mamy garaż ze skarbem, tada! Także ja jeszcze muszę sobie trzasnąć miniaturę i zaraz niszczymy skarb i zbieramy hajs. No to bierzmy się za rozwalenie. Znajdujesz i sto kasiorki, sto tysięcy kasiorki wpadło. Sprawdzamy, czy zaliczyliśmy. Oczywiście, że tak. Także pamiętajcie o łapce, o subskrypcji i do zobaczenia następnym razem i zapraszam na moje live'y. Strzałeczka, nara.